Cześć, witam Was na kanale Paweł Dubiel Pancerze Kolcze w kolejnym odcinku z serii Moje Reko. E, tym razem przyszła pora na mnie, żebym się pochwalił swoimi narzędziami, jakimi się posługuję w pracy. E, narzędzia do wykonania kolczug nitowanych. E, nie ma tego dużo, dlatego mam nadzieję, że pójdzie w miarę szybko i sprawnie. Zapraszam do oglądania. Więc tak, tak jak powiedziałem, tych narzędzi nie ma jakoś bardzo dużo. Krótka teoria, w jaki sposób robi się kolczugę. Drut z niskowęglowej stali nawija się na pręt o odpowiedniej średnicy. I średnica pręta, na który nawijamy, determinuje końcową średnicę wewnętrzną ogniwa. Grubość drutu plus rozpłaszczenie ewentualne lub nie, jeśli to jest spłaszczone w miejscu nitowania, e, określa nam średnicę zewnętrzną ogniwa. I tak, drut nawijamy na pręt. To jest akurat dość e, drobny pręt, dość cienki, cztery milimetry. Mm, natomiast dalej pięć milimetrów, już troszeczkę grubszy, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i dwanaście milimetrów. W zależności od preferencji e, klienta, osoby, która zamawia e, kolczugę. I to jest pierwszy etap, mm, pierwszy etap e, wykonania kolczugi, czyli te pręty to jest pierwsze narzędzie, którego potrzebuję. Następnie potrzebujemy szczypiec. Ja używam szczypcy bocznych, można użyć czołowych, nie ma problemu. Ja po prostu już przyzwyczaiłem sobie rękę do szczypiec bocznych. Jak widzicie tutaj, albo nie widzicie, mam nadzieję, że widać, dziurka po to, żeby sprężynkę pociąć na poszczególne ogniwa z zakładką. Jak to się robi? Myślę, że pokażę w jednym z kolejnych materiałów. Po cięciu przychodzi czas na spłaszczanie. Zatem potrzebuję O, chociażby takiego, ja to nazywam tłoczka, jest to tuleja prowadząca sworzeń i, i młotek. Tak wygląda zestaw. Młotek już jest troszeczkę e, zmęczony, tak samo jak e, bitnia, powiedzmy sworznia tłoka od, no w sumie już pewnie dwóch milionów uderzeń. Także czas leci dosyć szybko. Po spłaszczaniu przychodzi czas na wiercenie otworów i do tego celu używam wiertarki stołowej i wiertła jeden milimetr. Następnie zaplatamy, więc jakiegokolwiek, jakikolwiek rodzaj kombinerek, szczypiec z płaską, z płaską jakby krawędzią roboczą, żeby nie było ząbków, bo to będzie później widać na, na ogniwach. Więc po prostu takie, takie kombinerki, szczypczyki do zaplatania. E, nitowanie to jest już ostatni etap, więc do cięcia drutu. E, do cięcia drutu używam szczypiec, do cięcia drutu, <laughs> szczypce czołowe, drut z miękkiej również stali, drut jeden milimetr, niewiele mniejszy od średnicy wiertła. Musi nam drut wejść w dziurę powstałą po wierceniu wiertłem. I po ucięciu, po ucięciu na odpowiednią długość drutu jako nit, trzeba to zaklepać. Młotek specjalnie dopasowany do potrzeb. Tutaj też nie wiem, czy to będzie widać, ale jest pod odpowiednim kątem też ścięta powierzchnia robocza pod, pod, pod jakby moje anatomiczne ułożenie ręki. Bez trapezu jest w tym momencie niepotrzebny. I kowadełko. To wygląda jak babka do klepania kosy, natomiast jest to, zdaje się, z jakiegoś starego chyba młotka murarskiego albo coś w tym rodzaju. Takie kowadełko, na którym się zaklepuje z wyfrezowanymi dziurkami, po to, żeby powstał ładny, okrągły łepek. I to jest pierwsza metoda nitowania. Natomiast druga metoda nitowania to jest, to są takie Takie szczypce. Tutaj, tutaj z jednej strony jest wyfrezowana również dziurka, podobnie jak w kowadełku, tylko nitowanie następuje nie poprzez uderzanie młotkiem w ogniwa, tylko zaciskamy. Nie wspomniałem jeszcze o jednym narzędziu, którego nie ma tutaj na stole z moimi narzędziami do pracy. Mianowicie są to ręce. Ręce i doświadczenie wieloletnie, bo no to jest trochę tak jak z robieniem zdjęć. Ktoś, kto potrafi zrobić dobre zdjęcie, nie potrzebuje dobrego sprzętu, nie potrzebuje dobrego aparatu. Natomiast nawet jeśli ktoś dysponuje dobrym, profesjonalnym aparatem, a nie potrafi zrobić zdjęcia, to no, pewnie w jakimś stopniu pomoże, ale pewnie niewiele. Ja na przykład robię kiepskie zdjęcia i mam kiepski aparat. Ale nawet jakbym miał dobry aparat, to i tak by miał, robiłbym kiepskie zdjęcia. No, nieważne. Ok, w tym odcinku to wszystko. E, dzięki za oglądanie. E, poproszę jeszcze o łapkę w górę, subskrypcję, udostępnienie i śledzenie kanału dalej. Cześć.